No i tak jak widzicie, link jest wklejony. Załadowało 51 komentarzy, także dziękuję wam bardzo za aktywność, dziękuję za wbicie ponad 300 subskrypcji, już jest prawie 400 na ten moment. Dziękuję wam bardzo za aktywność, subujcie, lajkujcie i komentujcie te filmy, dzięki czemu dalej będziecie brali udziały, w które będę organizował na tym kanale. A teraz zobaczmy sobie zwycięzcę. Wygrał tutaj sobie ten ziomeczek, zajebisty odcineczek jak zwykle. Dzięki ci bardzo, stary. Pozdrawiam cię i wygrywasz tego właśnie skinka. No i siemano, z tej strony oczywiście TREZIS, tutaj z tym kodzikiem 2 zł 10 groszy oraz 10% do depozytu. Przykładowo jeśli wpłacacie stóweczkę, 10 zł doda wam dodatkowo do gry. A tutaj jak widzicie, no konkursiki dalej trwają. Jest konkursik w tym momencie na USPA Traitor, 121 zł, minimalna wpłata 8,40, także konkurs cały czas trwa, macie szansę, powodzenia. Miałem wrażenie, że ktoś mi do drzwi puka. No ale jednak nie. Na początku widzieliście losowanie i żeby wygrać skinka, musicie komentować, lajkować i subować ten kanał. Polecam. Jeszcze macie możliwość, jeszcze mam tych skinków troszeczkę w zanadrzu. Na ostatnich odcineczkach oczywiście giga profit, także jest elegancio, 831 zł na naszym koncie. Dołączmy sobie tutaj na czterech, tak na farcika, tutaj dwie skrzyneczki, AK na buście i Winter Case. Liczmy na to, że tutaj oczywiście nam odda, nie? Także kurde, no jest kartel, kurwa zapyziały ten Isamu jest naprawdę, nie mogę już tego bota. Cały czas, jeszcze Safari Mesh. On mnie tak dyma, on mnie tak dyma. W każdej jednej bitwie praktycznie ten bot Isamu mnie dyma, jeszcze MK temu KO. Także dziękujemy botowi Isamu już za uczestniczenie w tej bitwie, ale idziemy do innej. Tutaj tryb Jester na skrzynce z agentami. Popróbujmy sobie dzisiaj Jesterków. Jesteśmy na takim proficie, że naprawdę... Ej, moje 400 zł! Ej, to jest underdog! Kurwa, czego ja nie patrzę na to? Ja już się tu napaliłem, że 500 zł jest nasze i taka dupa, nie? I grajmy te Jestery może faktycznie jakieś. Dajmy sobie Jester i damy sobie tą skrzyneczkę na 4 w trybie underdog. I liczmy, że tutaj leci Crown na prawą stronę. Dajmy tego Isamu, dajmy tego Isamu, on tu lubi dropić, także liczmy, że on nam teraz wydropi coś dobrego. Jest Rox, ale no chyba to przegraliśmy, no tutaj Bodrosso sobie przytula sumkę, także idźmy stąd jak najszybciej. I znowu tutaj jest bitewka na agenty w trybie Jester. Nie może iść tak w dół ten balans, coś tu kurde jednak chyba za szybko robimy i coś robimy nie tak, bo dzisiaj coś chyba zaczyna nie oddawać. Tak jak widzicie, bitewka startuje. Wygraliśmy to chyba. No i wygraliśmy to, ale czy jest plus? Jest plus, jest plus, 216 zł. Zostawiamy sobie te agenciki. Twórzmy sobie samemu bitwę, tylko ja sobie tu od razu stworzył jakiegoś żylaściaka, także posprzedawajmy sobie te AWP z poprzedniego odcinka. Żylaściak, no to coś takiego, tutaj skrzynka AK 50-50, MK 50-50, USP 50-50. I jeszcze damy sobie Cyber Case'a i dajmy to na 3 osoby w trybie zwykłym. Dodajemy boty, no i damy tego bota Isamu, z którym prowadzę tutaj wojnę na stronie cały czas.
No i leci, no i leci, zobaczmy, co tu wyleci ciekawego. Kurwa, jest dupszton, jest dupszton, jest dupszton. Pierwsza skrzyneczka, bo Adrian sobie tu wygrywa 300 zł, teraz body samu jesteśmy najgorsi w tej bitwie. Także lecimy tutaj na szalonego uspa i na skrzynkę G4. No także kurwa, no widzicie, 50-50 nie trafiłem żadnego. Trzeba być chyba tylko mną, żeby tak trafiać. Fuckersik tutaj dla bota Isamu i dla bota Adriana. Wychodzimy stąd, 609 zł sobie przytulili. Także zaczynamy odcinek nieciekawie, ale liczę, że sobie to nadrobimy. A licząc, że sobie to nadrobimy, robimy coś szalonego. <laughs> Także tutaj tryby pójdą grube. Damy sobie dwie te skrzyneczki. No ja wiem, co wy o tym pomyślicie. Damy sobie dwa lunarki i jeszcze nam starczy na te kałachy 50-50. Także dajmy sobie dwie. Dajmy sobie dwie. Damy to na dwie osoby w trybie standardowym. To jest chyba najgrubsza bitwa, jaką robiłem na odcinku. Ale tutaj trzeba szybko zawalić jakąś odkutę, także poczekamy tu może chwilę na jakiegoś gracza. Dobra, walimy odkutę z botem Adrianem, on wygrał poprzednią bitwę, także teraz myślę, że nas nie ocyrkoli. Raczej myślę, że my go... Jest pierwszy, jest piękny za 1000, jest piękny za 1000, także liczymy na więcej. Dobra, jest przepięknie. Jest przepięknie, jeszcze dało 260, 1300 na naszym budżecie, że tak powiem. Golden Coil. Ja pierdolę, 2000 już mamy, mamy 2000. O nie, Onitaji, Onitaji, ej, proszę nie wydymaj mnie. Proszę cię, nie wydymaj mnie. Dobra, chyba już mnie nie zdziwi nic. Teraz już nie powinno mnie nic zdziwić. Patrzcie, co ja wygrałem teraz w tym momencie, nie. Wygrałem to. Ledwo co, ale wygrałem. 4228 zł jest na naszym ekwipunku. Kurna, co ja właśnie w tym momencie przytuliłem. Jest zajebiście. Z 2000 ogólnie wstaliśmy na prawie 7. Nie no, jest siódemka. Tutaj mamy jeszcze stówkę, także jest siódemka, już jest zajebiście. Zostawiamy sobie oczywiście te droższe skiny. Także jak widzicie, itemki są polokowane, klikamy F5 i tutaj już jest bardzo ładnie. Czyli ogólnie to była zajebista decyzja, żeby robić tego pewniaczka, bo 400 zł jeszcze mamy tutaj do dyspozycji. Dołączamy sobie tutaj na underdoga, na trzy skrzyneczki i liczymy, że tutaj tym razem już nie będzie oddawać w tym... Kurwa, no i Guardian, no i Guardian jest niestety w naszym ekwipunku, tutaj musi trafiać. Musi trafiać ziomek. A, no co wam powiem, no raz na wozie, raz pod wozem trafił tutaj teraz. Kałacha trafił, kurwa, wygraliśmy. Wygraliśmy, 205 zł, elegancko. Zasejwujemy sobie tutaj tego kałaszka, resztę sobie sprzedamy z tej bitewki. Jesteśmy na takim proficie, że to głowa mała, dołączmy sobie tutaj na underdoga. Jest elegant. Bez żadnych trybów jest elegancik i co? I chyba przegrywamy tą bitwę. Nie no, wygraliśmy. Wygraliśmy, jesteśmy ledwo na plusie, ale wygraliśmy. Boję się, że to była taka bitwa, kurde, trochę na przepał. Wymyśliłem sobie tutaj coś takiego. Bitewka już startuje.
Jest niedobrze, bo dostaliśmy tutaj uspa ciekawego, także kurde, no jest niedobrze. Patrzcie, patrzcie! Ej, ja to mam! Ej, ja to mam! Ej, ja to mam! Ej, ja to mam! A, jest dzisiaj tak dobrze, że to jest po prostu niepojęte. 1700 zł z bitwy za... Co się dzieje? Ja aż wam odblokuję dzisiaj to wszystko. Oczywiście sprzedamy sobie te tańsze. Patrzcie na ten balans, nie? Patrzcie na ten balans. Jest 8,5 tysiąca w skinach. 8,5 tysiąca jest w skinach, kurna. Mieliśmy 2000. Ja myślałem, że my z tego już nie wstaniemy. Oczywiście musimy coś tutaj sobie sprzedać, żeby jeszcze dzisiaj na odcinek było tutaj może. Także jest, w skinach jest 7700. Dobra. Lecimy coś takiego. Tryb standardowy. Tryb standardowy, 3 kałaszki i tutaj nasz ukochany Lunarek, którego tak chwalę wam. No ja lubię tą skrzynkę, no co wam powiem, lubię tą skrzynkę, ona mi tu płaci, także ją lubię, będę ją chwalił. Nawet jak w tym momencie nie zapłaci, to ja będę ją chwalił, a tymczasem już kałaszek na naszym ekwipunku, także zajebiście, jeszcze liczymy na dwa kolejne. Jest kolejny, tylko tutaj po prawej wypadł drogi niestety, ale to dalej jest stówka przebicia między nami. Dobra, no teraz nie dało, także z kasztan jak skurwysyn i liczymy tutaj na naszego kochanego Lunara. No nie, no tutaj wygrał ziomeczek, niestety. Rozpieprzył nas, ale ja was tak nie zostawię z przegraną. Dodamy tego Fajtusa i Samu. Oczywiście to wszystko jest ironiczne, ja tutaj osobiście i Samu bardzo lubię. Tak wygrywa ze mną bitewki, nie? Dobra, już mamy kurde 127 zł z dwóch skrzynek. Jesteśmy na pierwszym miejscu. Teraz coś skrzynka przystopowała. No i co przygotowała kolejna? Jest uspik ładny, jest ładny uspik, także kolejne 45 zł na naszym koncie. Nie, no tutaj trafił, kurwa, tego zapizielca ten cyber, nie? Ten Galil mnie prześladuje. Czego ja nigdy nie trafię tego Galila? 300 zł do 200, także musimy coś tutaj trafić. Musi być ratunek w tym momencie. Jest! Ale tutaj też jest AWP, także się nie podpalajmy. Znowu trafił tutaj AWP za 140 zł. Nie, no tutaj znowu ja trafiłem i on trafił, nie? Kurwa, no cały czas tak jest na zmianę. Dawaj mi tu, dawaj mi tu. Kurde, no ostatnia. Ostatnia musi być. Ostatnia musi być, proszę cię. Nie możemy tak skończyć odcinka, no i niestety, niestety próbuję dla was, widzowie, jest i tak zajebisty profit na tym odcinku. Takiego profitu się nie spodziewałem, a was zapraszam do kolejnych i strzałeczka.